Cześć, witam Was w drugim odcinku serii Peryskop. W pierwszym odcinku jeszcze nie wiedziałem, jak się będzie nazywał ten cykl dokładnie, ale już zadecydowałem, będzie to Peryskop. Jeśli chodzi o pomoc, to jeden z widzów przesłał mailowo troszkę inny pomysł, ale nakierowało mnie to na to, także bardzo serdecznie <laughs> dziękuję. No i co? No i zaczynamy. Pokażę Wam teraz gierkę, która się nazywa The Plan. Bardzo krótka gra, która jest na Steamie dostępna za darmo, także polecam sobie zagrać. I chciałbym Wam pokazać, jak ona wygląda. Natomiast w momencie, kiedy będzie koniec, to dam Wam ostrzeżenie, że będzie spoiler, bo polecam po prostu, żeby każdy sobie samemu to zakończenie jakby obejrzał. Także kto jakby już w to grał, czy też nie ma zamiaru próbować, to może sobie po tym ostrzeżeniu po prostu obejrzeć. Zobaczcie, to jest mucha. Kierujemy sobie WASD i musimy lecieć. Generalnie to jest żywot muchy, pokazany żywot muchy. Mamy jakieś wiatry. I lecimy. Nie wiadomo dokąd, ale lecimy. <laughs> Bardzo klimatyczna, bardzo krótka gra, ale być może część z Was o niej po prostu nie wie, a że można ją pobrać sobie za darmo. No to czemu nie? Zakończenie jest bardzo interesujące, bardzo niespodziewane, także nie chcę spoilerować, tak jak mówiłem. Zobaczcie, wznosimy się ku górze. Pewnie ta mucha dopiero zaczęła przed chwilą życie, tak podejrzewam. To są jej może pierwsze kroki, nie wie, co ma robić w życiu. Po prostu jedyne, co może robić, to wznosić się. O cholera, patrzcie, <laughs> co za życie. I od razu pajęczyna. Walczymy teraz o życie. Czy się uda? Próbujemy tą pajęczynę rozwalić. O, pięknie zrobiona animacja, naprawdę. Jest, udało się, udało się. Pięknie zrobiona animacja. Taki pokaz, jak demo technologiczne jakiegoś silnika czy fizyki. Liść. Liście nas atakują. Ciężkie życie muchy. Spadające liście mogą nas przygnieść. Ale pniemy się ku górze. Nie wiemy, co nas czeka. Widzimy więcej ostrość, tak jak widzi mucha. Przynajmniej takie jest <laughs> założenie. No i pnijmy się w górę. Jeśli w pewnym momencie nagle zobaczcie planszę czarną z napisem uwaga, spoiler, to tak jak mówiłem, kto nie chce obejrzeć zakończenia, powinien przerwać, a kto chce, to będzie kontynuował. Dajcie oczywiście znać, czy graliście w tą produkcję i czy również za pierwszym razem was no, zakończenie zaskoczyło. <laughs> Oczywiście to jest seria, właśnie Peryskop to będzie seria, w której będę się starał z odmętów, że tak powiem, tysięcy odmętów gier próbował wyłowić dla was coś ciekawego i ten Peryskop właśnie będzie taką serią. Uah! I wiatrzycho, i liście, wszystko nas atakuje, musimy walczyć o przeżycie. I znów pniemy się ku górze, co nas czeka, nie wiadomo. Może raj, może piekło. <laughs> Generalnie niby do góry powinien być raj, prawda? No ale co mamy robić w tym nędznym życiu? Po prostu lecimy w górę. Ot taki żywot muchy. Symulator życia muchy. Bardzo ciekawa produkcja, bardzo taka lightowa, dosłownie na kilka, kilkanaście minut. O, i znowu wiatr. Ale tak jak mówię, może ktoś z was nie zna, może będzie chciał sobie się pobawić, pokazać znajomym, czy też, no czy ja wiem, czy dzieciom, no w sumie tak, no czemu nie? Jest, teraz zobaczcie, jest muzyczka radosna. Walczmy dalej. Pnijmy się do góry i znów powiewy wiatru. Coraz wyżej. Coraz wyżej. Prawie jakbyśmy się pieli gdzieś, jakbyśmy z jakiegoś lasu wylecieli. Dokąd lecieć? Do góry, w prawo, lewo. Gwiazdy? Kosmos? Co nas czeka? Gdzie leci ta mucha? Leci w górę, nie wie po co.
<laughs> I tak kończy się gra. I tak kończy się nędzny żywot muchy. <laughs> To niezwykła produkcja, bardzo króciutka, ale mówię, warto spróbować. Mam nadzieję, że część osób, gdy był plansza ze spoilerem, po prostu przerwała grę. Tutaj możemy się wpisać chyba. Nie wiadomo, co dalej. Po prostu mam nadzieję, że część osób sobie samemu ściągnęło i zobaczyło to zaskakujące zakończenie. I koniec, moi drodzy, koniec tej produkcji. Taka, powiedzmy, niezależna, bardzo krótka. No i tyle. Czekam na wasze opinie, czy znaliście, czy też nie, co sądzicie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska, hejka!